Szukaj rozwiązań, a nie problemów. To jest kwestia tego, w jaki sposób myślisz i funkcjonujesz, ponieważ myśli są instrukcją obsługi, albo leczą, albo kaleczą. Im bardziej myślisz pozytywnie, im bardziej szukasz rozwiązań, a nie problemów i kłopotów, tym bardziej osiągasz efekty i rezultaty. Więc sposób myślenia w kontekście takiej okazji też ma znaczenie. Widzisz, jeżeli coś cię ogranicza, to bardzo często to, że masz w sobie tak dużo perfekcjonizmu, że chcesz, żeby coś było idealne. Zamiast wypuścić to na światło dzienne, żeby już przynosiło ci rezultaty i efekty i usprawniać w trakcie. Po prostu. Często spotykamy się z takim stwierdzeniem: tobie to dobrze, najesz się, napijesz, pobawisz i jeszcze ci za to zapłacą. Ale czy jest tak, aby na pewno w kontekście, moi drodzy, efektywnego prowadzenia tej działalności, jeżeli chodzi o kompetencje i umiejętności i rolę, jaką pełni taka osoba właśnie w takiej funkcji? Przede wszystkim taka osoba, aby skutecznie realizować swój biznes, powinna być marketingowcem, powinna być copywriterem, powinna być twórcą internetowym, ale także twórcą wideo. To postać, która musi w perfekcyjny sposób sprzedawać, która w rewelacyjny sposób potrzebuje budować relacje, być absolutnie wyjątkowym mówcą, animatorem, konferencjerem, ale także melomanem od strony muzycznej i oczywiście technikiem, bo zabezpiecza to wydarzenie w takiej też wersji. Jednocześnie menadżerem projektu, bo pilnuje przestrzeni i wszystkich wydarzeń, a od strony biznesowej oczywiście księgowym, prawnikiem i logistykiem. Więc zobaczmy, moi drodzy, na czym polega od środka tworzenie z sukcesem właśnie takiej działalności. I aby dowiedzieć się o tych wszystkich aspektach, ważnych kompetencjach, serdecznie gratuluję tym, którzy zdecydowali się na udział w 8. edycji tego szkolenia, bo czeka Was prawdziwa petarda wiedzy, na którą już dzisiaj serdecznie zapraszam. To my się jaramy tą imprezą, nakręcamy sobie tą imprezę, to nas cieszy, oni się bawią, współpracują z nami, to my jesteśmy podjarani. Czasem jest inaczej, nie? Kręcisz, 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 oni... Kręcisz, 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 oni... O? Kręcisz, kręcisz, oni... Wiesz, i ty już nie wiesz, jak masz kręcić, nie? Ale będziemy o tym rozmawiać, nie? Jak tych ludzi wkręcać, kiedy oni...
Come play with me.
I'm feeling fancy, I'm feeling free. I came to party, come play with me. I'm feeling naughty, and talk is cheap. I came to party, so come play with me. Come play with me. Come play with me.